Witajcie widzowie. Witam Was w ten czwartkowy, piękny, trochę pochmurny poranek. Dzisiaj pędzimy na lotnisko Okęcie. Postanowiliśmy trochę pozwiedzać, odwiedzić znajomych. Także mamy falstart, nie będę się bardzo rozgadywał, bo musimy gonić na to lotnisko, żeby zdążyć. Z odprawą jeszcze zrobić jakieś drobne zakupy, bo wiadomo, że trzeba przez granicę nie jechać z pustymi rękami, trzeba coś wziąć. Było się kiedy przygotować do tego wyjazdu. Straszny spontan. Przez ostatnie 4 dni przygotowywałem busa do tego końcowo-wrześniowego wyjazdu w góry. To jest tak czasochłonna praca, że praktycznie dzień i noc trzeba było przy tym siedzieć, spawać, malować, kombinować, przygotować ten samochód do wyjazdu, żeby można było przez tydzień czasu nacieszyć się ciepełkiem i spaniem w górach w ciepłym miejscu. Także dzisiejszy wyjazd to taki spontan. Bilety kupione w ostatniej chwili za parę złotych. W ogóle sytuacja jest dziwna, bo naszykowałem mój plecak dzisiaj rano i tak naprawdę musiałem go przed samym wyjazdem rozpakować. Doczytałem w internecie, że nie można przewozić w wizzairze dronów. Także miałem cały plecak dronów i niestety do Norwegii nie mogę ich zabrać. Na styku dało się zaparkować na naszym ulubionym miejscu. Jesteśmy pod Airport Hotelem. Teraz idziemy na busa. Transfer na lotnisko i startujemy. Przed wylotem z Chopina zawsze parkujemy tutaj pod Airport Hotelem. Parking kosztuje tutaj 40 zł i mamy stąd darmowy transfer na lotnisko Chopina, więc jest spoko. Transfer mamy za 6 minut. Jedziemy tym busem. Taki był dzisiaj falstart, że nie zdążyłem wam powiedzieć, gdzie w ogóle lecimy. Lecimy do Norwegii, do Oslo, do kolegi. Co tam będziemy robić? Nie wiem. Lecimy na 4 dni z partyzanta. Może trochę pożeglujemy, może się powspinamy, może nie będziemy robić nic, tylko odpoczywać. Czas pokaże. Także wyjazd jest całkowicie partyzancki, bez jakichkolwiek planów. Ale dzisiaj jest fajna pogoda, jest pochmurnie, bardzo ciepło. Wziąłem sobie bluzę i kurtkę. Myślę, że nie będą potrzebne. Bynajmniej w Polsce, w Norwegii może być różnie, może być chłodniej. Chociaż też zapowiadają dobrą pogodę. Jak widać, trochę to niebo jest zachmurzone. Trochę niebieskiego się przebija. Na razie jest nieźle. Już po odprawie graty kupione, dary losu do Norwegii, także szukamy gate'a. Pogoda dopisuje elegancko, nie?
Ale ciepełko jest, naprawdę jest bardzo ciepło. Mimo to, że zaraz chyba będzie padał deszcz.
With club members and those of you who are traveling with us for the very first time. Before you take your seats, please place small carry-on items, including handbags, backpacks and shopping bags, under the seat in front of you and only larger trolley bags in the overhead compartments.
My już w samolocie zajmujemy miejsca. Idę zobaczyć, czy w ogóle jest pilot.
Causes injury, drinking your own alcohol and smoking is not permitted at any time. This includes cigarettes. Toilets are equipped with smoke detectors. Please be advised that every attempt to smoke on board will be prosecuted and subjected to cancellation of future wizzair flights.
For you for approximately next 10 minutes. Thank you for your attention. Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy zniżenie do lotniska docelowego. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Airport, where the local time is 2:30 p.m. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft completely stop on the stand and the seatbelt sign is switched off. Please be careful when opening the overhead compartments to avoid items falling out, causing injuries, and check your seat pockets for any personal belongings.
No i dolecieliśmy. Także jesteśmy już w Oslo. No i zaczynamy nasz pobyt w Norwegii.
Oslo Central Station, jesteśmy już na miejscu. Z lotniska dojechaliśmy sobie busem do samego centrum, do głównego punktu komunikacyjnego. Jedzie się praktycznie 2 godziny non-stop. I ten polski bus, powiem wam, że dobrze zasuwał. Także jest tutaj naprawdę ładnie. Kolejny piękny dzień. Ruszamy na miasto Oslo, pozwiedzać, zobaczyć dzisiaj, co tu się dzieje, co można zobaczyć, co jest warte uwagi, a co nie. Wczoraj już nie filmowałem ze względu na to, że było późno, bardzo późno dojechaliśmy, byliśmy bardzo zmęczeni, poszliśmy spać. No i od razu z rana dzisiaj wystrzeliliśmy na zwiedzanie. Miejsce, w którym mieszkamy, pokażę wam później. A teraz na stację. Każdy mówił, ubierz się ciepło, bo w Oslo jest bardzo zimno, zmarzniesz i tak dalej. Powiem wam, no tak, ubrałem się, założyliśmy sobie bluzy, kurtki <laughs> i wyruszyliśmy, ale kurczę, już jest 16 stopni i zaczyna być trochę za gorąco. Architektura Oslo nie przestaje zadziwiać. Naprawdę te budynki są prześliczne, jest tu taki porządek, jest czysto, jest prześlicznie. Nie wiem, mi się bardzo podoba tutaj, a tobie, Kasiu?
Też się mi podoba.
Podoba ci się, tak? No dobrze. Stąd mamy do centrum 11,5 km, więc pojedziemy sobie pociągiem. Ten pociąg w ogóle bardzo szybko jeździ. Tam jest nasza chata, w której mieszkamy. O, dokładnie, mniej więcej w tamtym rejonie. I teraz jesteśmy na stacji Lorenskog. Tutaj. I w sumie to jest 5 minut chyba, czy 3 minuty na piechotę tutaj na tą stację. I stąd 11 km do centrum. Tak wygląda linia pociągowo, kolejowo, towarowo, osobowa. No i jesteśmy w centrum, 11 km na momencie przeleciało. Te pociągi, powiem wam, mega szybko jeżdżą i są bardzo fajne i bardzo wygodne.
Oslo Central Station tak wygląda. Fajne są te wyświetlacze, mega, to jest przejrzyste, w ogóle wszystko jest fajnie i super czytelne. Dobra, kolejnym elementem dzisiejszego zwiedzania będzie opera, a w sumie dach opery. Zobaczymy, czy warto to zobaczyć. Fajnie tutaj jest. Po przejechaniu 11 km, jak wysiedliśmy na Central Station, wyszliśmy już na miasto i bezpośrednio praktycznie z dworca widać operę. To jest ten budynek. Zaraz sobie tam wejdziemy na dach, zobaczymy, jak tam jest. No i w ogóle wita nas Oslofiord. Jest prześlicznie. Naprawdę jest super. To, co trzeba w tym momencie powiedzieć, to jest to, że nie warto siedzieć w domu. Każde nowe miejsce odwiedzone robi, kurczę, takie fenomenalne wrażenie. Tak samo było w Paryżu, jak byliśmy. Było przepięknie i wywarło to bardzo dużo wrażenie na mnie, bardzo mi się podobało. Ale teraz jesteśmy w Oslo, czuję to samo co w Paryżu, jest tak pięknie.
Chyba za ciepło się ubrałam.
Za ciepło się ubrałaś?
No.
No, jest za ciepło.
Ja.
Może być za ciepło?
Mogłam wziąć okulary słoneczne, się nie sądziłam, że takie będzie słońce.
Kamera wiadomo, że nie odda tego, co jest w rzeczywistości. Trzeba tu po prostu przyjechać. Opera robi wrażenie. Naprawdę super, że można tu wejść na dach. Po całym dachu można swobodnie sobie spacerować. Nie ma biletów, nie płaci się za to. No i przede wszystkim są cudowne widoki, można zobaczyć. I wodę, Oslofjord i Oslo z takiej małej panoramy. Mewy są tak przyzwyczajone do turystów tutaj, że w ogóle się nie boją. Chyba można było ją wziąć na ręce. Operę mamy już za sobą. Już widać ją z tej perspektywy. A tutaj mamy takie fajne sauny. Widzę, że o każdej porze roku Norwedzy chyba uwielbiają to. Saunują się i wskakują do wody.
Naprzeciwko opery jest takie fajne miejsce, gdzie można tutaj na pewno coś dobrego zjeść. Bardzo fajny klimat jest tutaj.
To wyjście do sauny, tak samo, są sauny i takie jak food trucki. Pizza, jakieś sałatki można kupić, tak dużo różnych drinków, piwka.
Przeszliśmy Oslofjord. Tam jest opera. No i Kasia znalazła w ogóle taką knajpkę mega, która w tej chwili jest nieczynna. Dopiero będzie się otwierać, więc na pewno przyjdziemy tutaj spróbować lokalnego jedzenia, jak się otworzy. Tutaj w ogóle przepływają statki z rybami i tu jest taka wielka przetwórnia i jak widzieliśmy teraz, tam sobie pracownicy filetują te ryby, przygotowują, wszystko jest świeże. Zaraz obok tego jest ta knajpka tutaj, w której można zjeść te świeże ryby. Spoko. Także na pewno tutaj wrócimy, jak to otworzą. No i Hans 54. Że Oslo chodzi jak zegarek szwajcarski. Wszystko chodzi jak w zegarku. Mam duże wrażenie, że życie tutaj toczy się dużo wolniej niż u nas. Chwila przerwy w spacerach i indyjska restauracja.
No. Masala?
Co to?
It's chickpeas.
Co to?
To taki mały jakby groszek.
Indyjska kuchnia, ostra, doprawiona, taką jak lubimy. Jak ci smakuje?
Bardzo dobry. W ogóle wybór mają bardzo mały, chodzi o bufet, ale jest smacznie. Jest bardzo, bardzo dobre.
Rybka, mięska, różne rodzaje. To nawet nie wiem, co to jest, ale będę myślę, że zaraz próbował.
Pierwsze grube jedzenie zaliczone. Mogę wam z Kasią śmiało tą knajpę polecić. Jaipur Indian Restaurant. Naprawdę sztos. Tak pojedliśmy, że ja się nie mogę ruszać. <laughs> Myślałem, że nie odejdę od tego stolika.
Bo jak było w formie bufetu, to oczywiście musiałeś dojeść wszystko. <laughs>
Nie, ale tak naprawdę knajpa spoko, można ją z ręką na sercu polecić. Panowie rozkładają konstrukcję. Widać. Trwają w ogóle przygotowania w Oslo do BMW Oslo Marathon. Fajnie było pobiegnąć w nim. Ale chyba to jeszcze. Ciekawa sprawa jest w ogóle taka, że nie ma przy ulicach na mieście w ogóle nikogo, kto sprzedaje jakieś pamiątki. W Paryżu czy gdziekolwiek w innych miastach jest bardzo dużo ludzi, którzy sprzedają magnesy, pamiątki. Wiadomo, o co chodzi. Tutaj takich rzeczy się nie uświadczy. Wszystko jest, kurczę, w sklepach.
Fog swept into the Thames, and they were nearing
Czyli jest to bardzo uporządkowane miasto. Naprawdę jest szok.
which is a large park where lots of geese live all the year round. When we came to the place where the river flows past two gardens, Captain McAllister lifted Walker over the railings and put her with the other geese. She was sorry to say goodbye to the place, but
Kurde, chyba nie będę spał po nocach. No i ostatnim miejscem na naszej mapie podróży dzisiaj jest nasza kawiarnia i tak ona się prezentuje. To jest ta słynna postać i teraz sobie coś tutaj zamówimy.
That's cappuccino Alfredo.
Oh, yes, that's the name. Yes, because I was watching you on a YouTube movie. Someone was telling about the cappuccino Alfredo, and it said it was so good, you have to try it.
Mm.
And we're visiting Oslo for 3 days only, so I have to try it.
Oh, I see. Wow. We are really humbled that you're here.
Yes, yes. And congratulations on all the championships the owner won, right?
Yeah, <laughs> yeah, that came, yes.
Right. It's such great news. Super. So I'll try that just because they said it was so delicious.
Mm-hmm.
It was like a dessert, kind of sweet.
Yeah, it's really like creamy and foamy. It's something really like special, kind of.
It's something different. So great. I would love to try that.
Mm.
What about
Mm.
Kawiarnia zaliczona, teraz dalej. Jaki plan? Nie wiem jeszcze. Trochę pogoda się popsuła, zaczęło padać. No i mamy naszą dwunasteczkę. Tą jedziemy teraz do portu. A w porcie wpadliśmy na pomysł, że sobie kupimy prom i popłyniemy w tą piękną deszczową pogodę zwiedzać Oslo Fiord. No wypłynęliśmy promem. No pogoda w ogóle nie jest sprzyjająca, ale trzeba było wykorzystać bilet, bo powiem wam, że tutaj na ten bilet tramwajowy, autobusowy i pociągowy możemy też się poruszać w ogóle promem. To jest mega fajna faza. Tam już Oslo. Przejażdżka, w zasadzie przepłynięcie można uznać za udaną, nie?
No.
<laughs> Rejs promem po Oslofjordzie za lokalny bilet tramwajowy. No i dzień powoli dobiega końca. Jesteśmy na Central Station. Zrobiliśmy zakupy. No i myślę, że powoli trzeba będzie się kierować w kierunku domu. Bogaty dzień dzisiaj, nie?
No. Dobrze, dobrze. Hi.
Hej, jutro chcesz pływać?
Hej. Nie, ja nie chcę pływać. Ty będziesz pływał.
Ja nie umiem.
Ty udowodnisz, co potrafisz jutro. Kapitan. 7 żagli.
Uff. Już w domu. Także dzień dobiegł końca.
4. O kurwa. Nie.
Widzisz łódeczkę?
Ta?
Tak.
Tylko gdzie jest maszt? Trochę bidny ten punkt widokowy, no ale...
Wiesz co, Grysi?
Co? No podoba ci się? Ładnie widać przez te chaszcze tutaj?
Wiesz co, ładnie widać, no widać, no jak to nie widać.